Witajcie moje drogie koziorożce na przesłaniu Kto do Ciebie idzie w miłości. Przesłanie robimy na chwilę obecną, na najbliższy miesiąc. Proszę moje wyższe ja o przesłanie dla osób spod znaku koziorożca. Kto idzie do nich w miłości na chwilę obecną, na najbliższy miesiąc. Karty moje ukochane, słuchajcie, pierwsza moja talia tarota, ale niestety się tak strasznie sypie, że już jest bardzo zużyta i była cała ozłocona, przepiękna, ale teraz już strasznie z niej się sypie. No okej, ale jedziemy. Kto idzie w miłości do wszystkich osób spod znaku koziorożca? Moi drodzy, tu i teraz widzę Was w energii, kiedy nie bardzo wiecie, co macie dalej zrobić odnośnie kogoś, czegoś, jakiejś sytuacji. Czyli potrzeba dokonania jakiegoś wyboru, podjęcia jakiejś decyzji tutaj przed Wami. I jedziemy, moi mili. Kto idzie w miłości do osób spod znaku koziorożca? Proszę moje wyższe ja o przesłanie. Kto idzie w miłości do osób spod znaku koziorożca na chwilę obecną, na najbliższy miesiąc? I zobaczmy, jedziemy. Moi kochani, widzę tu wszelkiego rodzaju nowe początki, nowe potencjały, ale ja sobie to zaraz jeszcze prześwietlę, czy oprócz tej namiętności, pożądania coś tutaj ktoś będzie miał więcej do zaoferowania. W ogóle cała ta sytuacja, bo to wy możecie już tą osobę rzecz jasna znać, ale widzę tu sytuację, kiedy wy byliście odizolowani od no, tych spraw romantycznych, generalnie rzecz biorąc, byliście w takim trybie pustelnika, nie byliście absolutnie emocjonalnie otwarci na nowe relacje, na nowe znajomości pod tym kątem romantycznym, uczuciowym. Natomiast no tutaj jak grom z jasnego nieba mogła Was zaskoczyć jakaś znajomość, jakaś sytuacja, czyli jakieś nowe początki z kimś lub Was zaskoczą, rzecz jasna. I zobaczmy, czy oprócz tej namiętności, chemii, pasji, pożądania, jakiejś komunikacji, bo generalnie rzecz biorąc widzę tu jakieś randki, spotkania, komunikację z kimś, czy dalej to się posunie. I ostatnią energię na tego asa buław. Wy możecie być dosyć przyblokowani.
As buław odpowiedział mi asem mieczy, a as mieczy jest bardzo specyficzną energią. Moi kochani, no ewidentnie macie szansę, macie szansę na poznanie kogoś, ewentualnie ja jakoś czuję, że wy już możecie znać tą osobę, co niektórzy z was porobię czytania ogólne, więc to będzie z jakąś grupą osób rezonowało. Sprawdźcie swój ascendent również, moi mili. Jakkolwiek widzę tu taki, taką sytuację, że rzeczywiście niektórzy z was dalej będziecie w tym trybie pustelnika, czyli owszem, będą, będziecie się cieszyli ze spotkań z tą osobą, która stanie lub już stanęła na waszej drodze. Wy, moi drodzy, jakkolwiek, pomimo że będziecie się cieszyć ze spotkania z tą osobą, no to widzę was tutaj w emocjonalnej klatce. Widzę was w energii obaw, stresu. Mogliście niedawno zakończyć jakąś stałą relację, stąd u was taka ostrożność z waszej strony. Ale ta, ten potencjał rzeczywiście na to spełnienie w miłości jest. Dlaczego? Dlatego, że tutaj ten as buław, te nowe początki w miłości to nie tylko jednak sama chemia, chemia i, i w ogóle iskry, yy, moi drodzy, tylko rzeczywiście ktoś, kto szczerze was pokocha. Tutaj już mamy do czynienia z kimś, kto jest bardzo ciepły, kto jest bardzo opiekuńczy, kto jest bardzo kochający i potrafi kochać taką prawdziwą, szczerą miłością. Moi kochani, zobaczmy zatem, jak ta sytuacja się potoczy. Nie będę sprawdzać, kim jest ta osoba, bo już ten król kielichów sam mi mówi, jakie, ta, jakie odnośnie cech charakteru, kim ta osoba może być. To ktoś bardzo empatyczny, ciepły, czuły, uczuciowy. Zatem przejdźmy od razu do tego, gdzie możecie ją spotkać lub już ją spotkaliście. Moi drodzy, tą osobę przede wszystkim mogliście spotkać lub spotkacie poprzez jakiegoś wspólnego waszego kolegę, przyjaciela, jakiegoś waszego znajomego, również w waszym na przykład miejscu pracy, gdzie w grę wchodzi szef, szefowa, czyli moi drodzy, w takich miejscach, ponadto gdzieś w miejscach powiązanych z jakąś w ogóle generalnie rzecz biorąc, yy, słuchajcie, yy, no, kreatywnością wszelkiego rodzaju. Ok, i zobaczmy, Przyszłość, moi mili. Ale zanim w zasadzie przejdziemy do przyszłości, to zajrzyjmy w problem sytuacji. To będzie taki proforma w zasadzie, bo ja już widzę, jaki jest problem, no ale zobaczmy, jaki problem sytuacji. No właśnie, moi kochani, tutaj niektórzy z Was niedawno co mogliście się z kimś rozstać i dopiero co wracacie do takiej emocjonalnej równowagi, gdzie niedawno, dopiero niedawno przestaliście żyć tą przeszłością. Bo do niedawna właśnie tak mogło być, że cały czas wspominaliście może nie tyle kogoś z przeszłości, co po prostu taka refleksja ogólnie nad waszym życiem uczuciowym do tej pory mogła mieć u was miejsce. I zobaczmy, moi kochani, właśnie energię przyszłości, jak to dalej się potoczy. Proszę o energię przyszłości, moje wyższe ja, dla osób spod znaku Koziorożca na chwilę obecną, na najbliższy miesiąc. Dajcie znać w komentarzach, rzecz jasna, z kim to z Was rezonuje, jeśli macie na to ochotę. I zobaczmy, moi mili. Jedziemy. Trzy energie na przyszłość. Wow. Nie no, moje drogie koziorożce, jeśli tylko będziecie miały na to ochotę, to macie bardzo duży potencjał na wejście w relację z kimś, gdzie połączy Was miłość, przyjaźń, bo to też jest, słuchajcie, mega istotne, nie tylko pasja, ale też ta przyjaźń, bo no to jest fantastyczna sprawa, no niezbędna <laughs> wręcz, żeby wasz stały partner, wasza stała partnerka była również waszym najlepszym przyjacielem. To jest wtedy idealna sytuacja. Moi drodzy, macie szansę na to, aby ta sytuacja zakończyła się gigantycznym happy endem, gdzie jest miłość, gdzie jest życzliwość, gdzie jest wzajemna akceptacja i totalny rozwój i spełnienie. Rewelacyjne macie energię. Zobaczmy zatem rady dla Was. Jakie rady dla moich widzów? No właśnie, pozostawcie coś, co Wam nie służy. Czyli być może tutaj należałoby przerobić chociażby te obawy swoje własne, wewnętrzne jakieś. Co dalej? Jaka rada? Moi drodzy, czas, żebyście przeszli jakieś takie życiowe transformacje, powstali niczym ten feniks z popiołów, pozostawiając już zupełnie w przeszłości tą przeszłość jakąś waszą, chociażby te jakieś niekorzystne doświadczenia. I zobaczmy, moi drodzy, czas na odrodzenie dla was tutaj widzę w radzie.
I jaka ostatnia rada dla moich cudownych koziołków? Moi drodzy, jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, no dążcie do spełnienia, do sukcesu w tych kwestiach. Żeby rzeczywiście odnieść ten sukces, pozostawcie przeszłość za sobą i moi kochani, otwierajcie się na tą cudowną miłość, która tutaj się dla Was rysuje. Moi kochani, ja Was żegnam. Bardzo Was proszę o lajki, komentarze, subskrypcje, udostępnienia i do usłyszenia, moi mili. Trzymajcie się.